Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na Zdrowe Życie TV. Jeśli chcesz zobaczyć moje nowe filmy, to nie zapomnij o dzwoneczku, o łapce w górę i oczywiście bardzo chętnie widzę Wasze komentarze, chętnie na nie odpisuję i zawsze Wam mówiłam, że komentarze napędzają nasze filmy. Dzisiaj biegnę zaraz na spotkania, ale zanim chciałam z Wami porozmawiać o takiej wstydliwej rzeczy, czyli zaparcia. Zaparcia na poście. Dzisiaj mój 16. dzień. Od wczoraj nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o moje myślenie, o moją koncentrację, o moją energię, o moje takie podejście pozytywne do życia. Nic się nie zmieniło, bardzo fajnie się czuję i tu jest super. A powiem Wam jeszcze, dlaczego fajnie się czuję. Czuję się jeszcze lepiej, ponieważ od kilku dni miałam zaparcia. I teraz, żeby je wyeliminować, powiem Wam, co robiłam. Oczywiście gdzieś tam w różnych książkach różne osoby na swoich przykładach pokazywały, w jaki sposób walczyć z tymi zaparciami, tak? Że są różne, różne rzeczy. Jest oczywiście, są różne wywary, są różne warzywa, z których można, tak? Wiadomo, że kiszonki trzeba pić, zakwas, ogórki kiszone i tak dalej, ale jakby na mnie to nie działało i bardzo często jest tak, że na Was też to nie działa i mamy problem. A jednak trzeba się oczyszczać i trzeba to wszystko z siebie wyrzucać. Więc dzisiaj Wam powiem, może nie wszystkim się do końca spodoba, ale jakby chciałabym być szczera na swoim kanale i powiedzieć Wam, co stosuję, żeby nie było sytuacji, że gdzieś tam wszystko jest ach i och i super i jeśli chodzi o te łamanie zasad, jeśli często pytacie o różne rzeczy, ale gdzieś tam słyszałam, że nawet to jest też dozwolone na jednym z wykładów, więc zaraz Wam to opowiem. Pierwszym moim sposobem, kiedy pojawiły się u mnie zaparcia, był chlorofil. Mam go tutaj ze sobą i to nie jest reklama absolutnie. Chcę Wam, możecie, ja używam tylko tego chlorofilu, możecie używać jakiś inny. Ja nigdy innego nie używałam, ponieważ ten się sprawdzał we wszystkim. Chlorofil to tak naprawdę nasza druga krew, dotlenia cały organizm, oczyszcza z pasożytów i przede wszystkim dba o jelita, reguluje florę jelitową i oczywiście pomaga w wypróżnieniach, jeżeli wypijemy go za dużo. Normalnie dopuszczalne jest 25 ml dziennie, ale jeśli wypijemy go więcej, powodem jest to, że organizm zaczyna się oczyszczać bardziej. Więc ja sobie kieliszeczek rano brałam, kieliszeczek wieczorem i tak robiłam przez 3 dni. Chlorofil jest całkowicie bezpieczny, bo nie ma cukru, nie ma żadnych, jest tylko z naturalnych roślin, więc tutaj akurat nie ma żadnego zagrożenia, że przerwie odżywianie wewnętrzne czy coś. Dodatkowo doposaża w magnez, w żelazo, więc to też gdzieś tam na poście czasem potrzebujemy, chociaż ostatnio mówiłam, że my na poście nic nie potrzebujemy, nadal tak uważam, ale możemy się wspomóc, jeżeli psychicznie nam to bardziej pomoże. No i przede wszystkim inny smak, tak? To jest taki miętowy smak, więc już wprowadzamy jakiś taki smak do organizmu, który na poście nam czasem brakuje tych różnych smaków, tak? To jest jedna rzecz. Druga rzecz i już zaczęło iść do przodu, ale że ja jestem niecierpliwa i chciałam, żeby to wszystko się oczyściło szybciej, bo to trwało 3 dni. W takim układzie rano, kiedy wstałam na czczo, oczywiście zakwas był też, ale zrobiłam sobie kawę z ekspresu, bez cukru, bez mleka, bez niczego. I słuchajcie, kawa raz na poście albo dwa, jeżeli sytuacja jest problem z wypróżnianiem. Na mnie akurat to działa, ale kawę prawdziwą, nie kawę jakąś taką, wiecie, inną, tylko prawdziwą, z prawdziwych ziaren, jeszcze do tego z dobrych ziaren. Ja taką zrobiłam sobie, malutką, oczywiście to była malutka. I to nie przerywa odżywiania wewnętrznego, to jest jedna rzecz. To nie ma praktycznie kalorii, to jest druga sprawa. I wiadomo, że kawa dla organizmu i herbata mocna to jest toksyna, więc ja też mam tego świadomość, ale kawa też pomoże w przeczyszczeniu, więc tych dwóch rzeczy użyłam właśnie w celu oczyszczenia jelit i zadziałało ekspresowo. <laughs> Jak wszystkie trzy rzeczy włączyłam, zadziałało ekspresowo, kochani. Także chciałam się z Wami tym podzielić. Mam nadzieję, że co niektórym osobom pomogłam. Pamiętajcie też, że przez cały post kawy nie pijemy na poście. Jest tylko kilka sytuacji, gdzie możemy tą właśnie kawę i tylko ze względu na to, że ona nie zatrzymuje właśnie postu, czyli nie, tak jak powiedziałam wcześniej, nie ma kalorii, nie ma cukru, nie po prostu wszystko jest w porządku, nie wyłącza nam tylko tego odżywiania wewnętrznego. I pamiętajmy o tym. Ja tak stosuję, przekazałam Wam, jak ja sobie z tym radzę. A teraz życzę Wam wspaniałego dnia i do kolejnego filmu. Pozdrawiam Was serdecznie.